Velatura. Velatura MAGNAT Style to akrylowa farba przeznaczona do dekoracji ścian wewnętrznych i detali architektonicznych. Tworzy powłoki, które w charakterystyczny sposób opalizują światło, subtelnie imitując powierzchnię aksamitu. W zależności od metody aplikacji i użytego narzędzia uzyskujemy specyficzne, niejednolite przebarwienia wybranego koloru, zmieniające się w zależności od kąta padania światła. Produkt nie wymaga od wykonawcy konkretnych umiejętności z zakresu aplikacji tego typu materiałów. Do wykonania powłoki potrzebne są następujące produkty i narzędzia. Magnat Primer. Matowa farba gruntująca do wnętrz, której zadaniem jest stworzenie jednolitego tła i wyrównanie chłonności podłoża. Velatura. Akrylowa farba strukturalna umożliwiająca uzyskanie dekoracji imitującej aksamitne wykończenie powierzchni. Pigment barwiący. Koncentrat pigmentowy do kolorowania produktów MAGNAT Style. Wałek malarski MAGNAT o wysokości włosia dziesięć milimetrów. Pędzel malarski MAGNAT. Paca plastikowa. Przygotowanie podłoża. Przed przystąpieniem do malowania Velatura MAGNAT Style niezbędne jest odpowiednie przygotowanie podłoża. Ze względu na charakterystyczną strukturę zaleca się, aby farbę nanosić na równe i gładkie podłoże. Zarówno w przypadku nowych, jak i odnawianych powierzchni konieczne jest położenie farby gruntującej MAGNAT Primer. Jest to farba wyprodukowana w oparciu o nanotechnology. Posiada bardzo dobre właściwości kryjące, wyrównuje chłonność podłoża, wzmacnia je oraz zwiększa przyczepność farb nawierzchniowych. Farbę nanosimy najwygodniej wałkiem jedną do dwóch warstw, tak by podłoże było jednolite. Zalecany czas schnięcia każdej warstwy farby wynosi około dwie godziny. Przygotowanie wyrobu. Velatura MAGNAT Style dostępna jest jako produkt gotowy do użycia. Zależnie od wyboru może być nakładany w wersji oryginalnej lub zakolorowanej. W tym celu farbę należy zabarwić pigmentem barwiącym MAGNAT Style na jeden z wybranych kolorów dostępnych w karcie kolorów lub na inny dowolny, pamiętając, że dopuszczalna ilość pigmentu nie powinna przekroczyć trzy procent objętości barwionego wyrobu. W przypadku barwienia na ten sam kolor kilku opakowań wyrobu kolorujemy go w jednym pojemniku zbiorczym w celu zapewnienia jednolitego efektu kolorystycznego. Nakładanie pierwszej warstwy. Produkt należy nakładać w temperaturze podłoża i otoczenia od plus pięciu do plus dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Na wcześniej przygotowaną suchą powierzchnię nakładamy pierwszą warstwę Velatura MAGNAT Style.
Czynność tą możemy wykonać płaskim pędzlem lub wygodniej wałkiem malarskim, na przykład na większej powierzchni. Nanosimy równomiernie niewielką ilość farby na powierzchniach nie większych niż jeden metr kwadratowy, rozprowadzając ją w różnych kierunkach. Następnie pojedynczymi pociągnięciami z dołu do góry staramy się zachować jednolitość wzoru. Pokrywając kolejne fragmenty dekorowanej powierzchni, najlepiej łączyć je od strony suchej do mokrej. Kontynuując dekorowanie całej powierzchni, zaleca się, by łączenie nakładanej farby odbywało się na mokro. Optymalną wydajność, jaką możemy uzyskać na gładkiej powierzchni z jednego litra farby, wynosi do dziesięciu metrów kwadratowych dla jednej warstwy. Tak wykonaną dekorację pozostawiamy do wyschnięcia na około cztery godziny. Nakładanie drugiej warstwy. Na suchą powierzchnię w taki sam sposób nanosimy kolejną warstwę farby Velatura Magnat Style. Po około pięciu do dziesięciu minutach, uwzględniając warunki otoczenia, gdy farba zaczyna podsychać, rozcieramy ją, wykonując ruchy okrężne plastikową pacą przyłożoną płasko do podłoża. Czynność tą wykonujemy w różnych kierunkach, uzyskując w ten sposób niejednolite przebarwienia, zmieniające się w zależności od kąta padania światła. Zaleca się wykonanie kompletnej aplikacji farby na jednej płaszczyźnie, unikając zbyt długich przerw. W ten sposób uzyskamy jednolitą dekorację bez widocznych łączeń.
Pełne właściwości użytkowe, w tym odporność na zabrudzenia, farba uzyskuje po dwudziestu ośmiu dniach. Czas schnięcia powłoki w temperaturze plus dwadzieścia stopni Celsjusza i przy wilgotności powietrza sześćdziesiąt pięć procent, sucha w dotyku po około dwóch godzinach, całkowite wyschnięcie do dziesięciu godzin. Pełne właściwości użytkowe, w tym odporność na zabrudzenia, farba uzyskuje po dwudziestu ośmiu dniach.